Zatrzymuję, wezwijcie policję.
Cały żart polega na kłamaniu. Mówisz, że jesteś ochroniarzem, a tak naprawdę nim nie jesteś. <laughs> Czy to jest w ogóle legalne?
Siemanko, z tej strony Brzoza TV i dzisiaj mamy ludzi, którzy będą gubić narkotyki.
Lukas.
Dzisiaj mamy ludzi, którzy będą gubić narkotyki, a jeśli ktoś się na nie skusi, to będziemy ich łapać z Lukasem. Policja, stój! Stój, policja! Zatrzymać go!
Haha, cały żart polega na kłamaniu. Mówisz, że jesteś policjantem, a tak naprawdę nim nie jesteś. Czy to jest w ogóle legalne? Uwaga! Uwaga! Ekstremalnie śmieszne!
A może to dziś powinienem na ciebie narzygać. Obejrzyj nowy numer.
Wow, ludzie uciekają przed kimś, kto wygląda, jakby miał się zaraz na nich zżygać. Wow, stary! Brak chęci bycia ujebanym czyimiś żygami. <laughs> Komedia! Czego innego się spodziewaliście? Że ktoś powie, no dawaj, dawaj, zżygaj się mi do mordy.
A może to dziś powinienem na ciebie narzygać. Obejrzyj nowy numer.
Dawaj. No ale jak robię pranki, to ja jestem tym mądrzejszym. Kurwa, w końcu, kurwa, ja będę tym mądrzejszym. I ja pokażę, że jestem górą, tak? Ja udowodnię, że ja mam mózg, główka pracuje, a wy idioci jebani, zawsze całe życie się ze mnie śmialiście, że jestem głupi, a teraz was wkręcę, teraz was wkręcę, teraz będę udawał, że się wam zesram na twarz, a wy będziecie uciekali. <laughs> Tak, tak, zrobię to w końcu.
A może to dziś powinienem na ciebie narzygać.
Ach, no zobaczcie, jacy ci ludzie są głupi. Nie psujmy dnia ludziom na ulicy.
Weź przestań! Co? Zostawiła mnie.
Rozpieprzyłeś mi telefon właśnie, stary.
<laughs> Wow, będę udawał, że niszczę czyjś telefon, ponieważ niszczenie czyjejś własności. Komedia. Wow, zobaczcie, ci ludzie nie przyglądali się na tyle dokładnie mi, aby teraz wiedzieć, że niszczę inny telefon. I za to ukarani są przez geniusza. Udajesz, że komuś coś niszczysz. Jakiej reakcji się spodziewałeś? Ups, zarysowałem twój samochód. Na niby! Zostawię kartkę, która będzie mówiła coś nieprawdziwego, a ty, jak idiota, jak debil, bez dystansu, będziesz szukał rysy. Sam film jakkolwiek chujowo nie wygląda, kiedy matka z dziećmi chodzi dookoła samochodu i ty nagrywasz te dzieci. I nagrywasz i patrzysz. Moi fani ich zjebią, że ci ludzie nie mają dystansu, ponieważ biorą na serio zniszczenie ich samochodu. Kurwa! Sam film jest słaby, ale nie jest najgorszą częścią tego całego zjawiska. To komentarze dodają tego ekstra smaczku.
Każda negatywna reakcja na prank, czy to wkurzenie się, że ktoś mógłby ci ściąć włosy maszynką. Ludzie idą po ulicy z papierosem, a ty gasisz im papierosa, oblewasz ich wodą. Brak dystansu. Polewasz ludziom samochody czymś, co ma wyglądać jak benzyna. Brak dystansu. Kopiesz, bijesz ludzi na brak dystansu. Branie poważnie rzeczy w życiu realnym. Brak dystansu. <laughs> Wow, gościu, trochę dystansu, dobrze? Bo to się nagrywa. Tam jest mój kamerzysta ukryty w śmietniku. Gdzie miejsce pranksterów? Ja ci dokuczam, ty masz się z tego śmiać. Ty masz się z tego śmiać. Bo jak nie... Mój kamerzysta dalej jest w śmietniku.
No się nic nie dam! To nie rozgłosi! Chciałeś dostać. Chciałeś dostać wczoraj. Chcesz dostać?
Nie.
No podobno tak, dlatego przyjechałem do ciebie. Jestem gotowy teraz. To gdzie tutaj?
Nie, ale to nie ja, ale...
To jesteś ty.
Bo ja nic nie zrobiłem.
Zrobiłeś, ja cię pamiętam.
<laughs> O wow! Grożenie ludziom na ulicy. Dosłownie. Grożenie ludziom na ulicy. Nie ma niczego zabawniejszego od podchodzenia do losowych ludzi na ulicy i mówienia im tekstów, które sugerują, że chcesz im zajebać.
Chciałeś dostać wczoraj.
Proszę pana, spokojnie.
Chciałeś.
<laughs> Hahaha, Boże! Ostatni raz się tak dobrze śmiałem na goło i wesoło, na puls. Ale każdy żart potrzebuje setupu i puenty. Setup. Dojebany typ podchodzi do ciebie i mówi, że ci wpierdoli. Gotowi na puentę?
Chcesz dostać? A ty chcesz dostać?
Nie.
Mam kupon dla ciebie, lotto. Darmowy.
Pod Świat Lotto mam dla każdego z Was darmowy kupon. Wszystko macie w opisie filmu.
Tak, to jest sponsorowany <laughs> film. Prank z biciem ludzi na ulicy jest sponsorowany. Po co ja w ogóle wracałem? To błąd. I ten typ humoru, homonim, jedno słowo, dwa znaczenia. To chyba jeden z ulubionych chwytów pranksterów.
Zrobicie mi może loda?
Czego ci zrobimy?
Loda.
A czy ty jesteś poważny?
No nie, bo sam nie dam rady sobie zrobić.
Aha, a to może zapytaj kogoś innego, jak nie chcesz to
Nie, bo chodzi o to, że tu jest taka lodziarnia i samodzielnie trzeba zrobić, a ja mam rękę złamaną.
Nie no, fajny żart, fajny.
Rozumiesz? Bo to jest śmieszne, bo jeden zwrot ma dwa znaczenia i jedno z nich jest seksualne.
Potrzebuję, żeby ktoś mi zrobił loda.
Wyjebać ci w ryj zaraz.
Bo ja mam złamaną rękę, a tu...
Wypierdalaj stąd, bo ci wyjebie zaraz.
Ale nie rozumiesz, o co mi chodzi.
Ruchanie! Oj, Polaki, biedaki, cebulaki, robaki. Zero dystansu. Szacun dla gości w filmie, którzy skapowali żart. 3 miliony.
Wyświetleń. Otrzymasz moje jajka. Nawet nie muszę klikać tego filmu, żeby wiedzieć, znać jego całą zawartość. To jest główny urok tych pranków, że kiedy widzisz tytuł i miniaturkę, to wiesz, na czym będzie polegał żart. Jeśli masz więcej niż 5 lat. Wow! Wow, seks na YouTubie? Wow! Może lepiej sprawdzę. Może tym razem mi... Twojej matki. Póki nie napiszesz 5 filmów. 5, zrozumiałem? Naprawdę nie wiem, czemu zatrzymaliście się tutaj. Macie tyle możliwości. Parówki, kiełbasy, lody, melony, arbuzy, kutasy, pieprzenie. Uwierzcie w swoje możliwości. Chociaż ideał już dawno został osiągnięty.
Cześć, z tej strony Bobson i jest dzisiaj ze mną kamerzysta pewnego youtubera.
Skontaktowałem się z Bobsonem, bo chciałem wkręcić Dominika z kanału Mr. Cookie.
Zobaczmy, co nam z tego wyjdzie. Na glebę! Na glebę! Nie ruszaj się! Kop, kurwa, szybciej!
Tak, tak. Tytuł jest adekwatny do treści.
Hello guys, today I'm filming a crazy prank.
Prankster w ramach pranku porywa kogoś. A mógł zabić. A mógł zabić. Czy to jest prawdziwe życie? Prawdopodobnie nie. Problemem nie jest to, że to jest fake. Problemem jest to, że jest sprzedawany jako prawdziwy. I paradoksalnie każdy zarzut w stronę prankstera, że no, mogło to być ustawione wszystko, jest szybko atakowany przez wiernych fanów. No wszystko w twoim życiu jest ustawka, tak? Jak nie wierzysz, że ktoś kogoś porwał dla filmu, wszystko w twoim życiu jest ustawka. To jest po prostu złe. Ale pranksterzy mają drugą stronę, o wiele szlachetniejszą, prawdziwego bohatera, który niesie dobro.
Wyglądacie razem tak seksownie, że po prostu muszę podejść i zagadać. Krew mi jeszcze tam krąży w pewnych okolicach.
Ale pranksterzy mają drugą stronę, prawdziwego bohatera, który niesie dobro, o czym muszą sobie przypominać na każdym kroku.
Jak pani myśli, że to jest dobra rzecz? To co robimy?
Bardzo dobra, bardzo dobra rzecz.
Dobra.
Aby to ego, trzeba to podbudować, stworzyć wizję dobrego człowieka.
A może to dziś powinienem na ciebie...
Pranksterzy porzucają swoje obrzydliwe żarty, prostackie przesłania, przestają się nabijać z ludzi na ulicy, aby naprawić społeczeństwo. Eksperymenty społeczne określiłbym jako moralistyczne porno. Ludzie wchodzą tam, aby bardziej zadowolić siebie niż cokolwiek naprawić. Mają wylać wiadro pomyj na osoby, które zachowały się według nich źle, ale przede wszystkim zadowolić Swoje ego. Temat jest drugorzędny. Raz jest to bezdomny, raz dziecko, a raz niepełnosprawny. Każda klisza słabszego od ogółu człowieka znajdzie miejsce w tych pornosach. Nie neguję kompletnie jakiegokolwiek pozytywnego wpływu tych filmów na jakiś odsetek widzów. Większość problemów i wniosków jest na poziomie przedszkolaka. Pomóż, kiedy ktoś się przewróci. Należy wezwać i udzielić pomocy komuś, kto stracił przytomność. Bądź miłym człowiekiem, a nie niemiłym. I oczywiście nie liczcie na to, że taki Brzoza TV czy inny prankster zajrzał do jakichkolwiek badań. Jakichkolwiek badań. Nie myślcie sobie, że Brzoza TV zna chociaż takie określenia jak rozproszenie odpowiedzialności, które w dużym stopniu tłumaczy większość jego...
Na swoją Wigilię.
Wystarczy nie wpuścić obcego człowieka do domu, ponieważ jest jakaś stara, symboliczna tradycja, która nie ma przełożenia na realny świat. Pomimo faktu, iż są specjalne miejsca i wydarzenia dla bezdomnych osób w Wigilię.
Nikt nie chciał mnie przyjąć, wiele mieszkań było pustych. No i reakcje były takie, jak widzieliście. O, jestem, że tak powiem, zdegustowany. A może to dziś powinienem na ciebie narzygać? Dzień dobry, bo ja nie mam dzisiaj podzielić na święta. Mogę u państwa spędzić Wigilię?
Nie, niestety.
Dlaczego?
Bo jestem chora i proszę.
Dobrze, wesołych świąt.
Trzeba się wjebać komuś do domu i ukarać go za to, że cię nie wpuścił. No bo przecież tradycja, hipokryzja.
Słuchaj Maciek, dam ci trochę hajsu na lizaki, a ty powyłudzaj pieniądze na filmie od ludzi. Będzie dużo wyświetleń.
Jest ze mną Wiktor, który będzie bohaterem dzisiejszego odcinka. Dziś sprawdzimy, jak ludzie reagują, gdy dziecko prosi ich o jedzenie.
Dzień dobry, przepraszam, czy mogliby mi Państwo dać pieniądze na jedzenie?
Czemu nie dasz jedzenia chłopcu? Czy te normalne ubrania, umyte włoski i zadbany look nie przekonują cię, że trzeba oddać temu chłopcu jedzenie? Ja bardzo nie lubię takiego zmuszania ludzi do bycia dobrym. No co? Nie dasz? Nie dasz? Nie dasz? Co? Tak? Będziesz gorszym człowiekiem? Tak?
Czy może pan mi dać pieniądze na jedzenie?
Nie mam.
A mogę chociaż skosztować pana jedzenie?
Ale proszę wyjść do ogródka.
No ale czemu?
Jak pani myśli, że to jest dobra rzecz? To co robimy?
Oczywiście, że jest dobre. Dziękuję ci za to, że następnym razem, kiedy zobaczę kogoś leżącego na ulicy, w środku miasta, będę myślał, czy Brzoza TV znowu kręci swój genialny plan? No ale Gargamel, no ale Gargamel, on dał pieniądze bezdomnym. To świetnie, cudownie. Cieszę się, jak ktoś pomaga innym ludziom, jeśli chce. I nie jest do tego zmuszany. I nie robi tego na filmie, i nie podpina pod niego reklam, i nie daje tylko 100 złotych.
Idziemy bezdomnym kupić jedzenie. Cieszy się pani, że takie akcje są w Polsce? Może się pani dorzuci.
Mam stówę.
Które mu się zwróciły poprzez sam ten jeden film. Wtedy jest naprawdę fajnie.
Mała poprawka. Żółte paski pojawiają się, ale same reklamy nie odtwarzają się. Nie wiem, czy to wina YouTube'a i demonetyzacji, czy może tych reklam jednak nigdy tam nie było. Jeśli tych reklam nie było, no to nadal. Serio? 100 złotych i film? Bardziej wykorzystałeś tych bezdomnych niż komukolwiek pomogłeś.
No ale dobrze, daję dobry przykład. Ale skoro już o pieniądzach mowa.
O, 50 zł. Nie, bo leżało tam. To wasze? Pewno wasze pieniądze?
No moje.
A czemu pani kłamie? Warto za 50 zł kłamać? Głupich 50 zł. Ładnie, ładnie kłamstwo.
O, wow, mamy tutaj nieomylnego pana. Ale ty też jakby znalazłeś te pieniądze? One też nie są twoje? Kłamstwo jest złe, tak? Tak? Bo tak mówili w szkolu. Ale czy ty nie okłamałeś też tej kobiety? Przecież powiedziałeś, że znalazłeś 50 zł, a ty ich nie znalazłeś. Ty je już miałeś. Ty ją okłamujesz. I ona okłamuje ciebie. Teraz gracie w grę. Psychologiczną grę. Kto zatrzyma 50 zł? <laughs>
Czy osoba, która jest niepełnosprawna, będzie miała problemy ze znalezieniem drugiej połówki? Dzisiaj to sprawdzę, będę podchodził do kobiet i próbował brać od nich numer.
I pamiętajcie, niepełnosprawność to poważny temat, a więc sprawdźmy, czy ludzie mają serce. W międzyczasie nabijając się z zespołu Tourette'a, ponieważ to już jest śmieszne, ponieważ tam są przekleństwa. Ale sprawdźmy, czy niepełnosprawni.
Jakbym mógł, to bym wstał z tego wózka dla ciebie.
Okej, w tym filmie założenie jest proste. Typek udaje, podkreślam, udaje niepełnosprawnego. Podjeżdża do kobiet i pyta je o numer telefonu. I nie robi tego jak normalny człowiek. Robi to jak jebany debil. Albo pada żart o tym, że jeździ na wózku, sprowadzając tym samym tego człowieka na wózku tylko do jednej cechy. Tego, że jeździ na wózku.
Jak nie będziecie mieć siły, to was mogę zawsze powozić. No chyba, że ci przeszkadza to, że na wózku jeżdżę.
Nie, absolutnie.
Chłopak nie wózek da się przestawić.
Nie, jestem stała w uczuciach, także...
Ja też jestem stały w uczuciach. Cały czas nie czuję nóg.
Że znajdziesz taką dziewczynę, która...
Coś musisz sobie kryć fajnego, coś czego ja nie mam. Jak na przykład dobre krążenie. A jak znaczek BMW sobie tutaj założę, lepiej będzie. Też się kiedyś śpieszyłem i widzisz, jak skończyłem. Że masz swoją furę, ja też mam, więc myślę, byśmy się dogadali razem. Fajny mam wóz?
To pokaże, że ludzie niepełnosprawni to też ludzie. A drugą opcją jest żart o chuju.
Pasa dół niesprawny, ale tą najważniejszą część jak najbardziej sprawna. Trochę niski jestem, ale jak widzisz, na odpowiedniej wysokości. Akurat u ciebie. Wyglądacie razem tak seksownie, że po prostu muszę podejść i zagadać. Krew mi jeszcze tam krąży w pewnych okolicach, więc zaczęła bardziej buzować. Oj, niski, ale wiesz, w łóżku najlepszy.
Nie no.
Przestań, nie o to chodzi.
Nie wiem, w jakich kręgach się obracasz, ale takie żarty, teksty by nie przeszły nawet jakbyś nie jeździł na wózku. I w ten sposób, ten bardzo prosty sposób, Niszczysz cały eksperyment.
Myślicie, że mogę być modelem na kółkach?
Pojawił się też sequel, druga część tego eksperymentu. Tym razem zamiast typa na wózku jest niewidomy. Pierwszy tekst, który pada.
Ja ci powiem, że nie tylko ten kij jest taki długi, ale też mam inne rzeczy, które są długie.
Może ja już to tutaj zostawię.
Dziś sprawdzę, czy można zaufać obcej osobie, oddając im dziecko.
Czy oddasz nieznajomemu dziecko jest filmem, który zmotywował mnie do w ogóle nagrania tego materiału. Kobieta z wózkiem podchodzi do losowych ludzi na ulicy i prosi ich o przypilnowanie dziecka, bo ona musi sobie pójść. Następnie do osób pilnujących dziecko podchodzi facet i mówi, że to jest jego dziecko, że on jest ojcem i że on ma je zabrać stamtąd.
Cześć córcia, gdzie masz mamę? Gdzie masz mamę? Nie ma?
Tata się znalazł.
A gdzie mama poszła?
No klucze oddać komuś.
A, dobra, pewnie do teściowej.
Mamy ją pilnować jeszcze?
Nie, już ja już ją wezmę. Dzięki wielkie. A kuku, cześć córcia. Dzięki za opiekę. Miłego dnia.
Gdzie jest moje dziecko?
Tata jakiś.
Nie, niemożliwe. Niemożliwe, bo jestem sama.
Ale poznała go, powiedziała tata.
Ona do każdego mówi tata, ona do każdego mówi wujo, do każdego mówi ciocia.
Eksperyment polega na tym, czy można zaufać obcym ludziom, czy ludziom nie można zaufać, czy dziecko jest bezpieczne w społeczeństwie.
Tak jak widzieliście, nie można powierzyć dziecka obcej osobie, bo może się stać nieszczęście. Ja zapraszam Was do subskrypcji kanału.
Dlaczego w tym eksperymencie zakłada się, że zostawianie obcej osobie dziecka jest okej, ale jeśli ta obca osoba odda drugiej obcej osobie, to już nie jest okej. Kto zostawia dziecko obcym ludziom? To powinno być karane. To powinno być jebane. A nie to, że potem ludzie nie wiedzą, co mają zrobić, bo kurwa... Skąd wziął się ten typ? Skąd wziął się ten typ? Obserwował kobietę z dzieckiem tak długo, aż zostawi to dziecko losowym osobom. Co, robi to często, codziennie? Czy po prostu podszedł do losowej osoby z dzieckiem i założył, to nie może być ich dziecko? To nie może być też dziecko osób, które znają. Na pewno jest to losowa osoba z nieznajomym dzieckiem. Lepiej powiem, że jestem ojcem. Ja się nie dziwię, że ci ludzie oddali to dziecko. To jest logicznie niemożliwe, aby ten typ wiedział, że ta kobieta zostawiła dziecko obcym. Logika tego eksperymentu jest obraźliwa. Wszystko, co robicie, to zwiększacie poczucie zagrożenia. Wzbudzacie paranoję w już i tak przerażonym społeczeństwie. No bo czym może być zastraszone społeczeństwo?
Razem ze znajomymi wcielimy się na zmianę w muzułmanina i będziemy prowokować wśród ludzi agresję. Wygonić o takich trzeba.
Okej, spójrzmy prawdzie w oczy. Nikt by nic nie zrobił temu stereotypowo, wręcz komicznie przebranemu człowiekowi. Więc musieliście podstawić dwóch typów, którzy będą agresywni. Prawdziwy tytuł tego filmu powinien brzmieć: jak Polacy reagują na przemoc wobec przebranego za szejka na Halloween człowieka. No ale pomijmy sam eksperyment, który nie wiem, co miał osiągnąć. Nie wiem, co miał osiągnąć. Spójrzmy na sam strach w oczach twórców. Po premierze tego filmu wiele osób uznało, że jest to film w pewnym sensie broniący islam. Wykorzystałem ten jakże chwytliwy i kontrowersyjny temat do własnych zysków i teraz muszę jakoś obronić swoją dupę. My jesteśmy przeciwko, nie popieram islamu, dlatego zawarłem w filmie dosłowną reprezentację dobrej i złej reakcji. Ale nie linczujcie nas za to, bo jednak jebać. Jednak jebać. To prawda, Lukas. Temat uchodźców, islamu, terroryzmu jest tematem poważnym i nie powinniśmy się z niego naśmiewać, powinniśmy brać go na serio.
Ala, ala, ala! Bum!
Kurwa! Wiecie, co jest śmieszne? Ataki terrorystyczne. Starczyło kilka dni, kilka jebanych dni od eksperymentu, poważnego eksperymentu, jak Polacy reagują na ich. Starczyło kilka dni. Tego samego dnia wyszły dwa pranki pod tytułem Arab. Jeden na kanale Lukas TV, a drugi w Syrii. Tam zginęło 140 osób. I naprawdę nie wiem, co jest bardziej obraźliwe. Ten film, czy fakt, że on zebrał pozytywne recenzje. On zajebiście śmieszny film, stary. Ten numer z bombą w plecaku, zajebisty. Nie to zdjęcie. Nie to zdjęcie. O, zajebisty. Świetny. To jest jego dzieło życia.
O, cześć Lukas.
O,
O, cześć misiu. Przepraszam, ale to się nagrywa?
No, tak.
A, no tak, bo dzisiaj sprawdzamy, jak ludzie będą reagować na osoby homoseksualne w miejscu publicznym. Oglądajcie materiał.
A, no i jak zawsze musiał się pojawić temat homoseksualizmu.
Chodź, chodź. Przepraszam, bo mamy ochotę strasznie na seks. No chodź, kochanie.
Dobra, nikt nas nie zobaczy.
O! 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 O!
Więc próbujecie zrobić ten taki poważny eksperyment, przecież eksperymenty społeczne to jest takie poważne, nie? I obrazujecie parę gejów jako jebiących się wszędzie, na ulicy, w budce, w centrum handlowym ludzi. I to jest chyba najgorsze, co już zobaczyłem. To i Arab to chyba są te... A nie. A nie.
Jeśli miałbym podać jeden kanał do odstrzału, jeden kanał, który chciałbym, żeby po prostu zniknął, to byłby to Sadam. Nie, nie, nie ten. O. Sadam to kanał pewnego Polaczka, nagrywany częściowo po angielsku, aby zwiększyć liczbę odbiorców i... O mój Boże, jak mu się to udaje. Zobaczmy jeden z hitów Sadama, który zasłużył na 8 milionów wyświetleń w tym <clears throat> totalnie <clears throat> nieustawionym <clears throat> filmie. Sadam przebiera się za jakiegoś pojebanego typa i podchodzi do kobiety i dostaje kompletnie prawdziwą odpowiedź.
Spierdalaj.
Słucham?
Weź spierdalaj.
Od samotnie siedzącej na ławce w środku nocy kobiety, która idealnie ustawiła się do kadru. Ona go odrzuca, po czym on biegnie się przebrać, przebiera się, bierze motor. Ona się nigdzie nie rusza przez ten czas. Przez cały czas ona się nie ruszy, ma opłacone, to znaczy nie ma po prostu tam siedzi cały czas. Sadam podjeżdża, kobieta daje się poderwać i bez zadawania żadnych pytań. Ale to żadnych pytań. Po prostu wsiada na jego motor i odjeżdża. To znaczy nie odjeżdża, bo on pokazuje, ej, ty kurwo jebana szmato.
Go? Do you know this guy who speaks to you over there? Yes?
Yes.
Yes? To byłem ja. Co? O co ci chodzi? Na co czekasz? Co? Chcesz pieniędzy? Chcesz pieniędzy? Tak? Trzymaj.
Ta baba zostaje zniszczona, zaorana. Kurwo! Co kurwo? Nie chciałaś spędzić czasu z jakimś dziwakiem w środku nocy? A na typa, który mówi, że coś osiągnął w życiu, widać ma coś w głowie, umie sobie poradzić. On cię zainteresował, szmato? I już ocenę, czy ten film naprawdę jest ustawiony, czy nie, pozostawiam wam. Ale jeśli Sadam nie ustawia filmów, to czy to znaczy, że molestuje kobiety?
Ten film jest czymś, czego nie spodziewałem się na polskim YouTubie. Jest to taka chora fantazja dla niewyżytych chłopców, że jak pocałować kobietę w 3 sekundy na ulicy. Zobacz ten jeden prosty trik. Napastowanie seksualne. Do tego zmierzamy? W tym kierunku idziemy? Dodatkowy punkt za to niezręczne złapanie za dupę, kiedy już się oddaliłeś. Więc są dwie opcje. Albo Saddam ustawia filmy i te kobiety wiedziały, że on do nich podbiegnie i je pocałuje, albo jesteś seksualnym predatorem. Hej, ty mi powiedz, co jest prawdą, a co nie. I połowa filmów na jego kanale obraca się wokół tego jednego tematu. Podrywanie kobiet. Ale takie łatwe, nie takie, że trzeba w ogóle mieć cokolwiek z nią wspólnego. Realność tych filmów ocencie sami, ale po tym, co mam teraz, po tym, co teraz wam pokażę.
Excuse me, do you see that bottle?
Yes.
And do you think is it possible to hit this bottle from this distance?
Przepraszam, zostaliście oszukani, okłamani. Tule policjant chciał mnie udusić, bo kiedy sprawa jest naprawdę poważna, nie zgłasza się sprawy odpowiednim organom, tylko się kręci filmiki na YouTubie. Tym razem nasz bohater wjechał na teren prywatny, a kiedy ochroniarz zażądał opłaty, Sylwuś oburzył się i powiedział: dobrze, zaczekajmy na policję. I kiedy policja przyjechała, zaczął się prawdziwy teatr manipulacji. Chciałbym teraz krok po kroku przeanalizować wszystko, co się wydarzyło na podstawie dostarczonych przez Wardęgę materiałów, które mu niestety bardziej szkodzą niż pomagają. A, ja by uspokoić <clears throat> imperatora. Materiał w tym filmie jest wykorzystany w ramach prawa cytatu, więc link do oryginału znajdziecie w opisie filmu.
Tego dnia mieliśmy nagrania w Krakowie i pojechaliśmy odebrać koleżankę spod Galerii Krakowskiej. Tam jest taki straszny labirynt dróg, jak się wjeżdża na parking. I ja zamiast wjechać na parking dla samochodów osobowych, wjechałem na parking dla autobusów.
Okej, można zgodzić się z tym, że ten punkt regulaminu jest do trzepania hajsu na gapach. Aż do momentu, gdy spojrzy się na znaki drogowe <laughs> i zauważy, że aby wjechać tam, gdzie wjechał Wardęga, należy najpierw złamać nakaz jazdy prosto.
Według jakiej ustawy pan może ode mnie żądać 80 zł za wjechanie tutaj?
Proszę pana, jest to teren prywatny.
Dlaczego ochroniarz żądał ode mnie 80 zł za wjechanie tutaj?
Tak? Proszę pana, bo tutaj jest regulamin obiektu, w którym jest uwzględnione, że jeżeli pan się nie zastosuje tego znaku, może od pana pobrać właśnie taką opłatę.
Na jakiej podstawie? Jaka to ustawa o tym mówi, że osoba prywatna może ode mnie...
Proszę pana, to jest regulamin wewnętrzny obiektu, żadna ustawa.
To jest regulamin, że jak ja wjadę pod zakaz, jak się zagapię, mogą ode mnie żądać 80 zł.
Akurat w tym momencie tak, bo to jest obiekt prywatny.
Tak, proszę pana.
Co się to odpierdala?
Nie wiem, w jaki sposób ja, nie mieszkając w Krakowie, powinienem znać regulaminy krakowskie.